Sława, kochani. Korzystając z chwili przerwy po zejściu z drzewa, dzisiaj porozważamy sobie na pewien temat, jak zwykle akt urodzenia. Ja powiem moją wersję, jak ja to czuję, jak ja to widzę po moich dumaniach. I myślę, że wielu z Was zabierze też w tej materii głos, czyli poprzez komentarze, jak Wy to widzicie, jak Wy to czujecie. W każdym razie w ostatnim moim filmiku powiedziałem Wam, że wprowadziłem Was w błąd. I to jest prawda. Nie dlatego, że coś nie działa, czy coś w tym rodzaju. Z całą pewnością by wszystko działało, gdyby to nie były dokumenty, czyli menty zadokowane gdzieś tam w Matrixie i tak dalej. Po wielu, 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 wielu rozważaniach, rozmyślaniach doszedłem do wniosku, że coś, co ładnie wygląda na zewnątrz, niekoniecznie musi ładnie wyglądać wewnątrz. Aczkolwiek mogę powiedzieć, że coś działa, ale to może być tylko działanie pozorne. Bo jak wiecie, wielu, wielu e, wykorzystywało wszelkiego typu dokumenty, wszelkiego e, rodzaju oświadczenia, deklaracje i dekrety i tym podobne rzeczy. Deklaracje, przepraszam, nie dekrety. I tym podobne rzeczy, statusy, nie statusy. I to nie zafunkcjonowało. Dlaczego nie zafunkcjonowało? Ach, powiem to w jednym zdaniu. W następnych odsłonach będę to rozwijał. Żyjemy w tak zwanym mm, obszarze powierniczym, który w cudzysłowie zwie się państwem, aczkolwiek państwem nie jest. I jest to struktura, która opiera się lub powinna się opierać o prawo konstytucyjne. E, niestety tak nie jest. Dlaczego? Dlatego, że gdyby się opierało to wszystko o prawo konstytucyjne, czyli tak jak e, mówi konstytucja, że Polska jest państwem prawa, tak, i tak dalej, byłoby to wszystko w domenie publicznej, tak zwanej. Jak zauważyliście, konstytucja i opierałoby się o konstytucję. A jak widzicie, konstytucja jest łamana na wszelkiego typu sposoby, przez wszelkiego typu organizacje. I dlaczego tak się dzieje? Bo wszystko dzieje się w handlu. Opiera się o handel, czyli w, w, w obszarze prywatnym. Wszystko są prywaty i nic więcej. Czyli odpowiedzialny jest każdy za swoje działanie, jak to w handlu jest, ale że tutaj jest ten cały przekręt, to całe oszustwo. Ludzie myślą, że działa, dzieje się to wszystko w domenie publicznej, a niestety i dziwią się, że tak łamane jest, są prawa człowieka i w ogóle i konstytucja. No bo to jest właśnie ten przekręt. Wszystko dzieje się w handlu, w sferze prywatnej, a nie w sferze publicznej. Kochani, dziękuję za, za wasze subskrypcje, za wasze komentarze, za to, że jesteście, za wasze wsparcie, za które bardzo jestem wdzięczny, bez którego, no niestety, ale wiele by się nie wydarzyło lub może inaczej, by nie działało, moi kochani.
Przypominam, że mój kanał to jest czysto baśniowy kanał, opowiadam różnego, różne rzeczy, baśnie, legendy, przypowiastki jakieś, swoje przemyślenia na temat systemu prawniczego. Źle się dzieje, kochani, źle się dzieje. Akt urodzenia, jak zwykle wracam do tego tematu, bo e, dumałem na ten temat bardzo dużo i doszedłem do wniosku, że ten akt urodzenia, akt urodzenia, który jest w, zapisany w księdze archiwalnej w Urzędzie Stanu Cywilnego, to jest zwykły manifest. To jest kwit, że towar został przekazany do magazynu. Tak? Dlatego, że jest to kwit, pokwitowanie, kopia tego pokwitowania e, idzie do, jak to się mówi, do dostawcy, czyli do rodziców, którzy w tym momencie dokonują tak zwanego porzucenia swojego dziecka i tak jak powiedziałem, dokonują porzucenia, porzucenia swojego dziecka na rzecz państwa. I tak jak Aaron Werner napisał mi w komentarzu, za, to, za ten komentarz Ci bardzo dziękuję, Aaronie. Bardzo trafny komentarz. Posłużę się nim tutaj w tej wypowiedzi. W słowniku prawniczym Andersona pod słowem narodziny jest powiedziane coś w rodzaju zobacz abandon, czyli abandon to jest tak tłumaczone na słowo jako porzucony. I jest zdefiniowane w następujący sposób. Zacytuję za Aaronem, przepraszam, <laughs> nie za Aaronem, tylko za, za tym słownikiem, za Andersonem, który definiuje to w ten sposób. Czyn rodzica podlegający na wystawieniu niemowlęcia w wieku niemowlęcym, zwykle poniżej siedmiu lat, w jakimkolwiek miejscu, z zamiarem całkowitego porzucenia go. I tutaj chodzi konkretnie o tak zwaną nowację, czyli przepisanie starej i oryginalnej umowy, która stanowi, że naturalny ojciec i matka są właścicielami swojego potomka i dlatego mają wszystkie towarzyszące temu obowiązki i zobowiązania zgodnie z doktryną patrii potestas i imperium. To, co ci tak zwani rodzice robią, rodząc, również termin prawa handlowego, zgodnie z, z prawem naturalnym, to narodzenie, nie urodzenie swojego dziecka w ramach komercyjnego systemu cywilnego. Opieka zdrowotna jest w ramach handlu. To przekazanie ich nasienia przez ogień Molocha Molekowi państwu za pośrednictwem nowacji zwanej aktem urodzenia. Stworzenia fikcji prawnej prawa cywilnego związanej, zwanej osobą, człowiekiem. Do osoby jeszcze wrócę. To forma porzucenia, ale nie porzucenia dziecka, ale porzucenia naturalnych obowiązków ojca i matki na rzecz państwa, zgodnie z doktryną prawa parens patriae, rząd jako ojciec. Zasadniczo sprowadza to naturalnych rodziców do roli państwowej opiekunki, która musi przestrzegać wszystkich praw cywilnych państwa dotyczących dzieci. Dokładnie. I tak jak tutaj właśnie Aaron w tym komentarzu ujął, jest to ten akt urodzenia, który, ten manifest, ten kwit, który otrzymują rodzice w kopii jako akt urodzenia, jest kwitem magazynowym, czyli porzuceniem dziecka, tak zwanym, tak zwanym, tak zwana nowacja, tak? Jeszcze raz Ci dziękuję, Aaronie, za ten wspaniały komentarz. Przynajmniej nie musiałem szukać zbyt długo, żeś po prostu trafił w to, co ja akurat przygotowywałem sobie po moich przemyśleniach. I tak, dlaczego o tym mówię, że to jest kwit? Bo mówi się, że jest jeszcze obligacja. Obligacja, która, która która opiera się, e, znaczy która jest na giełdzie, tak? I że to jest certyfikat urodzenia. E, zgadza się, według mnie, według moich, e, mojego dumania, według mojej e, takiej rozkminy, nad którą się zastanawiałem, e, i tak sobie do mnie to przyszło, że ten, e, ten certyfikat, e, ta obligacja e, prawna, nie, nie prawna, tylko która jest na giełdzie papierów wartościowych, powstaje nie na podstawie aktu urodzenia dziecka żywego, czyli oświadczenia szpitala, że narodziło się dziecko żywe. Według mnie, zgodnie z tym, co mówi Black w swoim słowniku prawniczym w wydaniu piątym na temat żywego urodzenia, że twój bliźniak jest też uznawany za dziecko, czyli łożysko, które wychodzi za tobą, ta placenta jest uważana za dziecko żywe i ono obumiera w ciągu trzech dni, tak? I w ciągu trzech dni, tak jak mówi zapis w nielegalnej i nieważnej ustawie o aktach stanu cywilnego, gdyż nie została ona prawidłowo ogłoszona, także nie istnieje, ale ten zapis jest, bo się na to powołują, więc ja się też powołam na to. W pięćdziesiątym, zdaje się, pierwszym artykule jest mowa o tym, że w ciągu trzech dni trzeba zawiadomić Urząd Stanu Cywilnego i Główny Urząd Statystyczny o narodzinach dziecka martwego, tak, czyli o martwym, o martwych narodzinach. Jest to też akt urodzenia i moim zdaniem na podstawie właśnie tego, tegoż aktu, który dotyczy placenty, dotyczy tego, jak to się mówi, łożyska, które jest bliźniaczym, bliźniakiem takim, powiedzmy, jak to też słowniki prawnicze mówią, potwór, który się urodził, tak, istota jakaś tam ludzka, która jest potworem, która nie dziedziczy i tak dalej, i tak dalej. No oczywiście, że nie, bo łożysko nie może oczywiście dziedziczyć, ale tutaj zachodzi ta taka e, śmieszna sytuacja, że e, właśnie też takie oszustwo sobie mówiące o pewnych rzeczach. Także moim zdaniem jest to obligacja powstaje na podstawie właśnie tego aktu zgonu tak zwanego, nie, przepraszam, nie aktu zgonu, tylko urodzenia, aktu urodzenia martwego, czyli oświadczenia szpitala, że urodziło się dziecko martwe. E, I tak jak mówiłem, w ciągu trzech dni, do dwudziestu jeden dni jest, należy zgodnie z tym, z tą ustawą dostarczyć akt urodzenia dziecka żywego, na podstawie którego powstaje właśnie kwit magazynowy. I teraz zachodzi takie śmieszne, śmieszne, można sobie postawić takie pytanie, dlaczego w takim razie my musimy obchodzić urodziny? Tak? Dlaczego uchodzimy, obchodzimy urodziny? Kto to wymyślił? Po co i dlaczego? No właśnie. Jest to przypomnienie, moi kochani, ciągłe o tym, że twoje życie zaczęło się w momencie, jak opuściłeś kanał rodny, tak? I wyszedłeś z łona matki na światło dzienne i to się uważa za, za twoje urodziny, że w tym momencie powstało życie. I tak ci, tak wmawiają wszystkim, że życie twoje rozpoczęło się w momencie wyjścia z łona matki na światło dzienne. I przypominają ci cały czas o tym, co tak naprawdę jest przypomnieniem i ym, taką e, przypomnieniem tego, że akt urodzenia został stworzony. Magazyn, tak zwany kwit magazynowy, tak? Na podstawie tego, że jesteś rzeczą, towarem. Dlatego ma, musisz obchodzić urodziny. To jest moje, ale to jest moje rozkminianie, tak? A gdzie są pozostałe dziewięć miesięcy? Czy poprzedzające dziewięć miesięcy? Dziedzica, który, którego życie powstało w momencie rozbłysku światła. W momencie, gdy łączy się komórka jajowa z plemnikiem, z komórką męską, z plemnikiem, następuje rozbłysk światła i w tym momencie powstaje życie. Życie. Tak? Życie. Czyli już żyjesz od tego momentu. Żyłeś. Do momentu opuszczenia łona matki. Już byłeś dziedzicem. Byłeś życiem. W momencie, gdy opuściłeś, dalej byłeś życiem i jesteś życiem. Ale zrobili tak zwany akt urodzenia. Obchodź dzień urodzenia, czyli swojego zgonu jako życie, a rozpocząłeś obchodzić e, urodziny tak zwanej martwej Persony. Persony. Person. Jest to z języka okultystycznego i w języku okultystycznym wiadomo, co to oznacza. W języku polskim osoba. A ja mówię, że osoba to nie jest coś, czego powinniśmy się wstydzić. Dlatego, że nasz język żywy dokładnie określa, co i jak. I co i gdzie. I w języku naszym, żywym języku, którym się posługujemy, w naszej gwarze, nie w języku, w naszej gwarze, bo język to jest tylko narzędzie, które powoduje, tak, że z, z naszego e, lo, logosu wychodzą słowa, tak, i zamieniają się w akustyczne jakieś dźwięki, które tworzą słowa. Moi kochani, osoba to jest oś obu. Oś obu. Eee, oś oba. Duchowy i materialny świat. I my jesteśmy osią tego. Dlaczego jesteśmy osobowością, osią obu tych różnych materii? Dlatego używamy słowa osoba. Ja wiem, że ja też wielokrotnie zwracałem na to uwagę, dopóki właśnie nie doszedłem do pewnych rozkmin, do pewnych, jak to się mówi, odczuć i nasz język żywy jest pięknym językiem, jest wspaniałym i wiele, wiele rzeczy w nich jest. W zupełnie innym znaczeniu, aniżeli w języku okultystycznym i tak powinniśmy do tego podchodzić. Także nie ma co się wstydzić, używając słowa osoba, że osoba jest przedmiotem martwym czy czymś w tym rodzaju, dlatego że, jak wiecie, osoba jest rozróżniana na osobę prawną, osobę fizyczną, osobę naturalną i można by wymieniać jeszcze, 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 jeszcze różnego rodzaju osoby. Każda z tych osób oznacza coś innego. Ogólne słowo osoba może oznaczać, przede wszystkim oznacza życie. Oś obu rzeczy. Eee, To by było tak chyba tyle na temat tych moich dziwnych rozkmin. Zapraszam Was do dyskusji pod tym filmem, bo chciałbym wiedzieć Wasze zdanie, jak Wy to wszystko widzicie. Jeżeli chodzi o prawo konstytucyjne i tak dalej, będę o tym jeszcze mówił dosyć dużo, bo to jest bardzo ważny temat i e, warto go zgłębić, żeby wiedzieć, jak poruszać się tutaj w tym, e, w tej, w tym obszarze tutaj naszym rdzennym, bo jesteśmy ludem rdzennym tutaj na tych ziemiach i to trzeba po prostu wiedzieć i wykazać, umieć wykazać. I ja wam, moi kochani, to w tym pomogę. Moi kochani, to by było wszystko. Życzę spełnionych dni, miłych, wspaniałych. Jeszcze będę rozkminiał dużo rzeczy i będę się z wami z całą pewnością tym dzielił. Na tą chwilę wszystkiego najlepszego. Niech wam się darzy, kochani. Do następnego.
Nadchodzi już inny świat.